Nowa siódemka kosztuje dziś w salonie sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Trzy lata później jest warta trzysta dziesięć. W tym odcinku pokażę Ci samochody, które niszczą wartość pieniędzy szybciej niż inflacja i kryptowaluty w bessie. Jeśli planujesz kupić nowe auto, ten odcinek może Ci oszczędzić setki tysięcy złotych. A jeśli kupujesz używane, to możliwe, że dziś trafisz na okazję życia, bo największe straty ponoszą zawsze pierwsi właściciele. I mówimy tu nie o kilku tysiącach, tylko o pieniądzach, za które można kupić mieszkanie w mniejszym mieście lub nowy samochód klasy średniej. Zaczniemy od samochodów, które miały być wizytówką luksusu i nowoczesności, a dziś są najlepszym dowodem, że wysoka cena i prestiż wcale nie chronią przed brutalną utratą wartości. Po trzech latach potrafią kosztować mniej niż dobrze wyposażony S U V klasy średniej. A zaczynamy od limuzyny, która przez dekady była synonimem statusu. B M W Serii siedem G siedemdziesiąt. B M W Serii siedem G siedemdziesiąt to podręcznikowy przykład luksusu, który starzeje się szybciej niż technologia w smartfonach. Cennik otwiera wersja siedemset czterdzieści D X-Drive za około pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Realne konfiguracje przekraczały sześćset pięćdziesiąt do siedmiuset tysięcy złotych. Po trzech latach rynek jest brutalny i oferuje trzysta do trzystu dwudziestu tysięcy złotych, czyli ponad połowa wartości znika, zanim auto przestanie pachnieć nowością. Utrata wartości oscyluje w okolicach pięćdziesięciu dwóch procent. Największym problemem G siedemdziesiąt nie jest silnik, topowa jakość wykonania, ale kontrowersyjna stylistyka i ogromna ilość elektroniki, która bardzo szybko się dezaktualizuje. Ogromny ekran dla pasażerów z tyłu, Netflix, ambienty. Po kilku latach orientujecie się, że zapłaciliście kilkaset tysięcy złotych za technologię, która niewielu się ekscytuje. W ogłoszeniach widać dziś, że roczniki dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci, często z przebiegami rzędu sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, kosztują ponad sto dziesięć tysięcy złotych mniej niż na początku. Dwuletnia siedemset czterdzieści D z przebiegiem czterdziestu dwóch tysięcy kilometrów potrafi dziś kosztować czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. To oznacza, że minimum sto do stu dwudziestu tysięcy złotych wyparowało niemal natychmiast. Tu pytanie do Ciebie. Nowa siódemka z salonu czy trzyletnia za pół ceny? A teraz samochód, który miał być elektrycznym spełnieniem marzeń, a okazał się jednym z największych finansowych rozczarowań ostatnich lat. Porsche Taycan. Taycan miał być z założenia elektrycznym Porsche marzeń i był. Ale przez krótki moment. Pierwsza generacja przedliftowa została zmiażdżona przez rozwój technologii produkcji baterii oraz realny zasięg, który rozczarowywał wielu właścicieli. Nowe egzemplarze często kosztowały siedemset do dziewięciuset tysięcy złotych. Dziś trzyletnie sztuki można znaleźć za trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Najmocniej tracą oczywiście drogie sportowe wersje cztery S, Turbo czy Turbo S. Im wyższa cena wyjściowa, tym większy strach drugiego właściciela. Dochodzą tu bowiem wysokie koszty serwisu oraz z pewnością strach o dalszą utratę wartości Po latach. W ogłoszeniach dominują egzemplarze dwu-, trzyletnie, często bardzo dobrze wyposażone za około czterysta do czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jeszcze gorzej bywa w przypadku modeli turbo, które potrafią teraz kosztować nawet trzysta tysięcy złotych. To ogromna deprecjacja sięgająca w przypadku Taycana pięćdziesięciu trzech procent. Możecie kupić używane, szybkie i relatywnie nowe Porsche za pół ceny, gdy równolegle sprzedający przeżywa istny koszmar. Mercedes-Benz E Q S. E Q S miał być elektryczną alternatywą dla S-klasy, ale rynek potraktował go dużo chłodniej niż producent zakładał, jak eksperyment stylistyczny, który się nie powiódł. Postarzał się na dodatek szybciej niż klasyczna limuzyna. I to był chyba największy problem E Q S-a. Jego stylistyka, którą uznać można za mocno futurystyczną i mało mercedesową. Nie sposób pominąć też ogromnej konkurencji. Nowe egzemplarze kosztowały ponad sześćset tysięcy złotych, a dziś cena trzyletnich egzemplarzy spada poniżej trzystu tysięcy złotych. To utrata wartości na poziomie pięćdziesięciu trzech procent. W tym momencie najtańszy E Q S trzysta pięćdziesiąt kosztuje czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. czterysta pięćdziesiąt plus startuje od pięciuset dwudziestu czterech. Jeszcze gorzej ma się sytuacja z pięćset osiemdziesiątką, którą można kupić od pięciuset osiemdziesięciu tysięcy złotych. Im droższa wersja wyposażenia, tym wyższa utrata wartości. Przykładowo właśnie pięćset dwudziestotrzykonny E Q S pięćset osiemdziesiąt kosztuje trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, a to aż trzysta szesnaście tysięcy złotych przeceny. A za chwilę samochód, który straci ponad sześćdziesiąt procent wartości, mimo że wygląda jak milion dolarów. Maserati Ghibli. Maserati Ghibli wygląda świetnie i zakup tego samochodu to nie lada okazja do wypróbowania włoskiej motoryzacji. Niestety z tego również nie cieszą się dotychczasowi właściciele, a i znacząca nawet sześćdziesięcioprocentowa utrata wartości z pewnością nie zachęca pozytywnie do kupowania nowych egzemplarzy. Rynek wtórny nie punktuje Maserati jako wartej uwagi klasy premium. Marka kojarzona z wysokimi kosztami serwisu i niepewną niezawodnością sprawia, że właściciele chcą się tych samochodów pozbyć. Efekt? Nawet dziewięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie straty. Samochody z salonu kosztowały w granicach czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a po trzech latach można je kupić za sto siedemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Dlaczego warto go kupić? No, za piękną włoską stylistykę, za rodowód marki oraz silniki z Ferrari, gdyż wiele benzynowych wersji silnikowych było projektowanych i produkowanych w zakładach Ferrari. A teraz klasyczny przypadek. Byłeś pierwszy, zapłaciłeś najwięcej. Jaguar I-Pace. Jaguar I-Pace był jednym z pierwszych elektrycznych S U V-ów segmentu premium i to niestety jest bardzo zauważalne na rynku wtórnym. Pionierzy najczęściej wracają z bitwy na tarczy i tak jest też w przypadku I-Pace'a. Starzejąca się technologia baterii oraz realny zasięg sprawiają, że rynek wtórny wycenia go bardzo ostrożnie. Dla kupującego samochód używany jest to świetna okazja, natomiast dla pierwszego właściciela niezwykle bolesna lekcja. Nowe egzemplarze kosztowały w salonach w okolicach czterystu tysięcy złotych, a dziś dwu-, trzyletnie z przebiegami rzędu czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów potrafią występować w cenie dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. To utrata wartości na poziomie pięćdziesięciu pięciu, a nawet w niektórych przypadkach sześćdziesięciu procent. A teraz samochód, który przez lata był ikoną elektrycznej rewolucji, a dziś jest najlepszym przykładem na to, że największym wrogiem używanego auta bywa jego producent. Tesla Model S. Tesla Model S była przez lata symbolem elektrycznej rewolucji. To właśnie ten samochód pokazał, że auto elektryczne może być szybkie, komfortowe, pojemne i pożądane. Problem polega na tym, że Tesla nie gra według zasad rynku premium. Częste zmiany cen nowych egzemplarzy dosłownie rozjeżdżają rynek wtórny. Model S potrafił kosztować w salonie ponad sześćset tysięcy złotych, a po trzech latach jego wartość spadała nawet do trzystu tysięcy złotych, co daje ponownie aż pięćdziesiąt procent utraty wartości. I to wcale nie dlatego, że ten samochód się psuje, tylko dlatego, że nowa Tesla, nowe egzemplarze taniały i w ten sposób jeden tweet albo jedna decyzja producenta potrafiła zabrać właścicielowi kilkadziesiąt tysięcy złotych z portfela. W ogłoszeniach widać dziś wiele wersji long range i Plaid, które jeszcze do niedawna były poza zasięgiem większości kierowców. Dla kupującego używane jest to świetna okazja na szybkie i nowoczesne auto. Dla pierwszego właściciela była to natomiast finansowa loteria, w której zasady zmieniał Elon Musk. Volkswagen Phaeton. A jeśli mowa o skali deprecjacji, to absolutną legendą jest właśnie Volkswagen Phaeton, który pokazał, że logo ma jednak ogromne znaczenie dla klientów. Samochód kosztował w salonie fortunę, a po trzech latach był wart mniej niż dobrze wyposażony Passat. Dziś w ogłoszeniach można znaleźć zadbane i świetnie wyposażone egzemplarze za cenę kompaktu. Pod kątem technicznym i technologicznym była to najwyższa półka, jednak okazało się jednocześnie, że jest finansową katastrofą. I teraz samochód, który miał być premium, ale rynek nigdy mu w to chyba nie uwierzył. D S dziewięć. D S dziewięć to flagowy model producenta próbującego być premium od samego początku. Auto mające problemy z tożsamością. Nowe egzemplarze kosztowały nawet dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dlatego spadek wartości do okolic stu trzydziestu tysięcy złotych jest szczególnie szokujący. Dziewiątka jednak jest samochodem komfortowym i z reguły bardzo dobrze wyposażonym. Rynek wtórny pozostaje tu jednak bezlitosny. W ogłoszeniach widać wiele aut demonstracyjnych i poleasingowych z niskimi przebiegami. D S dziewięć pokazuje, że luksus bez rozpoznawalnej marki po prostu się nie broni. Volkswagen Arteon. A Arteon to jeden z najlepszych przykładów samochodu, który wygląda drożej niż jest warty na rynku wtórnym. Nowy kosztował często ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych, a po trzech latach cena jest w stanie spaść do stu trzydziestu tysięcy złotych. To czterdzieści do czterdziestu pięciu procent deprecjacji. Problemem nie jest jakość, ale pozycjonowanie. To wciąż samochód będący drogim Volkswagenem. Do tego decyzja o zakończeniu produkcji dodatkowo uderzyła w ceny. W ogłoszeniach pełno jest egzemplarzy świetnie wyposażonych, poleasingowych, napędzanych często dieslem. Arteon z pewnością nie był doskonałą decyzją na rynku pierwotnym, ale na wtórnym jest naprawdę dobrą okazją. I teraz najważniejsze pytanie. Który z tych samochodów Kupiłbyś dziś jako używany, a którego nigdy, nawet za połowę ceny? Daj znać w komentarzu, bo jestem ciekaw, jak bardzo różnimy się w podejściu do pieniędzy. Zobacz również jeden z polecanych filmów na kanale Jazdy Próbne, a jutro o godzinie dwudziestej zapraszam Cię do obejrzenia nowego testu jazdy próbne z nowym Audi Q trzy. Do zobaczenia!